Ja to jest część druga, y, nie mogę dotknąć wody.
Wiesz, że w grze G T A San Andreas możesz znaleźć N P C-ów, którzy popełniają samobójstwo? Możesz znaleźć ich w Countryside nad wodą.
Y, tam bardzo wygląda, nie tam
N P C-ty będą ci ratować miasto. Gdy skończą, schowają aparat do kieszeni i wskoczą do wody tonąc. Jak się okazuje, powodem takiego zachowania jest brak zaprogramowanej ścieżki poruszania statków postaci po zakończeniu zadania.
kolega, to nie brat, nie, jesteś nie, błagam, nie dotykać wody.
Obserwuj powierzchnię. Wiesz, że w grze, wiesz, że w grze Red Dead Redemption dwa istnieje studnia zamieniająca w zombie.
Moje minuty się nie dotykać, tylko błagam, nie chcę dotykać wody.
Tajemnicza studnia znajduje się w lesie w regionie Tallgrass na południowy zachód od Blackwater. Na przypominających zombie. Będzie tam również skrzynia z forsą, którą będziesz mógł zabrać. Ciekawiej zrobi się jednak w momencie, w którym zgasisz lampę. Okaże się wtedy, że twarz głównego bohatera zacznie nabierać
Chodź tu,
bohatera, jej twarz będzie bardziej skomplikowana.
ma walka.
Po odpaleniu normy. Obserwuj. Czy wiesz
Skórę mamy. Czyli skóra jest, która jest nam potrzebna do skraftowania zbroi.
rozmawiać, to na początek musisz zdobyć. Czy wiesz, że w grze Red Dead Redemption dwa możesz znaleźć tajemniczą posiadłość, która jest łudząco podobna do domów hobbitów znanych z Władcy Pierścieni? Jeśli chcesz odnaleźć tajemniczą miejscówkę, musisz udać się do regionu Ambarino, dokładniej do miejsca położonego na południowy wschód od Donner Falls. Kiedy dotrzesz na miejsce, twoja postać zanotuje w swoim dzienniku pytanie o właściciela posiadłości. Niestety na miejscu nie spotkamy gospodarza. Samo wejście do budynku również będzie zamknięte. Właściciel jest zatem nieznany. Na zamkniętym znajduje się jednak tajemniczy symbol, być może dający wskazówkę dotyczącą właściciela. Orientujesz się, co on może oznaczać? O, czy wiesz, że twórcy G T A San Andreas zaliczyli dużą stopę podczas produkcji gry?
Nie chcę tego dotykać. Błagam.
Karabinek szturmowy M cztery, którym możemy się posługiwać w G T A San Andreas, został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset czwartym roku, natomiast akcja gry toczy się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim.
Mogę. Widzisz, stary by było, jakbym tu tam.
Zatem, aby bohaterowie
Hmm.
na tamtych wydarzeniach, w grze Red Dead Redemption, grze za G T A San Andreas
I chodź tu. Ty śmiało mały uciekasz?
Jest to nawiązanie do
Może chamsko to sprawdza.
Słyszałeś o tym? Obserwuj, że w Red Dead Redemption dwa możesz spotkać odkrywający za sobą całkiem Jeśli chcesz na niego trafić, musisz wybrać się w
Kurczę. Nie.